Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj czas na ulubieńców, ulubieńców kwietnia. Będzie dużo kolorówki, nie będzie w ogóle pielęgnacji, z racji tego, że przez ostatni miesiąc naprawdę intensywnie testuję nowości, jeśli chodzi o makijaż, także postanowiłam skupić się tylko i wyłącznie na makijażu. Mam nadzieję, że w ulubieńcach maja będzie więcej pielęgnacji, bo jednak też pielęgnację testuję, ale nic nowego, że tak powiem, się w tym miesiącu u mnie nie pojawiło, takiego zachwycającego, także przechodzimy już do sedna, do ulubieńców kosmetycznych. Może zacznę od podkładów, które już zresztą były zrecenzowane na moim kanale. Są to dwa podkłady z Debory. Jeden to jest 24 Hour Extra Cover, którego porównywałam do Estée Lauder Double Wear i nadal porównuję. Jest to naprawdę świetny podkład, który się dosyć długo utrzymuje, a wygląda prawie tak samo jak Estée Lauder, więc jeżeli nie chcecie wydawać sobie dużej kwoty na Estée Lauder, serdecznie Wam polecam ten. Ulubieńcy wchodzą już w maju, więc tej promocji w Rossmannie nie ma, ale możecie szukać, może akurat jakaś promocja niedługo wskoczy, bo tak normalnie on kosztuje 60 zł, co według mnie i tak nie jest dużo, bo ten podkład jest naprawdę, naprawdę dobry i godny uwagi, także polecam. Ja mam w kolorze 00, jest idealny kolor, troszkę żółty, raczej beżowy, na pewno nie jest różowy, idealny dla mnie, także jeżeli szukacie dobrego podkładu, to na pewno ten. A drugi podkład, który jest nieco lżejszy i bardziej zdrowo wygląda na twarzy, bo jednak tego typu takie mocno zastygająco, kryjące podkłady nie zawsze wyglądają zdrowo na skórze, a jednak ten właśnie taki jest, jest to Deborah 24 Hour Perfect. Jest to podkład o nieco lżejszym kryciu, ma średnie krycie, można go budować i też jeśli chodzi o kolor, to tutaj ma bardzo, bardzo dobrze dobrany do mnie, jest to kolor 0. Tonacja również taka piaskowo-beżowo-żółta, nie ma tutaj tonów różowych, no naprawdę jest rewelacyjny i co najważniejsze to to, że nie ma uczucia ściągnięcia, jednak przy tego typu podkładach ja potrzebuję dosyć dużej warstwy kremu pod spód, żeby jednak ten podkład był komfortowy do noszenia, a w przypadku tego nie potrzebuję aż tyle kremu, ponieważ on sam w sobie jest już taki komfortowy do noszenia i lekko nawilżający. Tak w ramach ciekawostki, ja dzisiaj akurat mam ten na twarzy, jest to Extra Cover, nie, słuchajcie, nie, to nie, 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 dzisiaj mam inny. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, to mam dwa bronzery, które ostatnio testuję bardzo intensywnie i jeden z nich jest to Bell Fresh Bronze Powder i to jest bronzer, którego moja mama używała na mnie podczas makijażu tymi kosmetykami, które wybrała dla mnie w Rossmannie. Jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to serdecznie zapraszam Was, bo bardzo dobrze się przyjął i naprawdę wszyscy są zadowoleni z tego filmu, bardzo Wam się podobał. W każdym razie, jeżeli chodzi o sam bronzer, to u mnie również sprawdza się rewelacyjnie, nie tylko podczas pracy właśnie tamtej pracy, kiedy moja mama robiła mi makijaż, ale również ja też go testuję dosyć intensywnie ostatnio. Dzisiaj też go zresztą mam tutaj na policzkach. Jest bardzo taki delikatny, można nim budować pigmentację i na pewno sobie nie zrobicie krzywdy. Jest raczej chłodnym bronzerem i świetnie się z nim pracuje, nie robi żadnych plam, nawet bezpośrednio nałożony na podkład, a nie na puder. Ja pudrów raczej nie używam, więc no, używam go bezpośrednio właśnie na podkład. A drugi bronzer, który mnie dosyć pozytywnie zachwycił, też mogliście widzieć jego pierwsze wrażenie, w zasadzie moje pierwsze wrażenie na temat tego produktu, jest to Cien, czyli kosmetyk, który jest dostępny w Lidlu. Robiłam test tych kosmetyków z Lidla na moim kanale, mimo tego, że nie było ich dużo, to jednak przetestowałam co nieco, więc też zapraszam Was, jeśli jeszcze nie oglądaliście. W każdym razie, jeśli chodzi o sam bronzer, a w zasadzie to jest puder, którego ja używam jako bronzera, bo jest to odcień 02, czyli coś bardzo ciemnego, a w zasadzie najciemniejszy odcień, może tak, najciemniejszy odcień wśród całej gamy tych pudrów i właśnie używam go jako bronzera. Bardzo fajny, bardzo delikatny, nie robi plam, bardzo fajnie się z nim pracuje, na pewno sobie nie zrobicie krzywdy, dla początkujących idealny bronzer, a w zasadzie takie lekkie konturowanie, lekkie opalenie tej twarzy, bo no jednak to jest naprawdę bardzo, bardzo jasny bronzer, porównując na przykład do tego, prawda? No to widać różnicę, ale tak jak mówię, to jest po prostu puder, którego ja używam jako bronzera, no bo jest to najciemniejszy odcień. Jeśli chodzi jeszcze o makijaż twarzy, to mam tutaj dwa korektory. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, to mam jeszcze korektory z Bell. Są to korektory, które możecie dostać w Biedronce. Jest to nowa kolekcja Magic Wand, tak się nazywa ten korektor. Ja robiłam tak jakby, no taki mini makijaż na Instagramie moim, więc jeżeli jesteście ciekawi, jaki ten makijaż wyszedł, bo jeszcze i tak Wam pokażę jeden produkt z tego makijażu, to zapraszam właśnie, odsyłam Was do mojego Instagrama, na mojego Instagrama. Ale jeśli chodzi o same korektory, to ja jestem naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona, bo myślałam, że już nigdy nie znajdę żadnego odpowiednika, czy też zamiennika, czy czegoś lepszego niż mój Catrice Liquid Camouflage, który się sprawdzał u mnie już od lat i nie wiadomo, które już opakowanie posiadam, ale ten korektor, on jest tak mega kryjący i ma taką fajną kolorystykę. Ja tutaj mam dwa odcienie i są to odcienie te, które tutaj możecie widzieć na mojej dłoni. Ten najjaśniejszy wpasuje się naprawdę idealnie, ten ciemniejszy myślę, że będzie bardzo fajny na lato. W każdym razie, jeżeli chodzi o krycie i o to, jakie one są takie nawilżające, takie niby lekkie, ale to krycie jest niesamowite. I naprawdę serdecznie Wam polecam, bo te produkty na pewno nie są drogie. Nie wiem, bo ja je dostałam, więc nie wiem, ile dokładnie kosztują, ale dostępne są w Biedronce, w szafie Bell. Rewelacja. Musicie je wypróbować i też ktoś mi już pisał, że te korektory też mu się sprawdziły, bo naprawdę mają niesamowite krycie, także koniecznie wypróbujcie, jeżeli będziecie mieć okazję. Przechodzimy do oczu. Jeśli chodzi o paletki czy też cienie do powiek, które królowały w tym miesiącu, są to paletki z Pixi. Ktoś mi pisał, żebym je testowała, w ogóle jak się sprawdzają u mnie, no więc stwierdziłam, że okej, czas się wziąć za nie i zacząć je testować. No i jak widzicie, zużycie jest Chociaż minimalna, ale jest. Używałam ich naprawdę bardzo często. Najbardziej mi się podoba ta paletka i to jest numer, nie numer, to jest Natural Beauty, tak się nazywa. Dlaczego? Dlatego, że ona ma w sobie zarówno maty, jak i ma takie foliowe cienie i można nią wykonać cały makijaż. Natomiast druga paleta, która również jest bardzo, bardzo ładna i ona się nazywa Reflex Light, ale ona jednak już sobie ma same foliowe cienie, no, w takiej konsystencji, no i też takie metaliczne, a nie ma żadnych matów, więc jeśli chciałam wykonać tą paletą makijaż, to potrzebowałam tak czy siak tej, więc przeważnie jeżeli zabierałam ze sobą paletę, to brałam tą, no bo to ona tutaj ma zarówno właśnie te maty, jak i te folie. Kolorystyka bardzo fajna, na pigmentacja też rewelacyjna, jestem z nich bardzo zadowolona. Jeżeli będziecie mieć okazję, bo wiem, że Pixi nie jest łatwo dostępną marką, ale jeżeli będziecie mieć okazję, to serdecznie Wam polecam te paletki, bardziej tą Natural Beauty, ponieważ ona ma w sobie właśnie zarówno maty, jak i folię. Ale ta jest takim uzupełnieniem do tej palety, czy też do innych palet i mogę Wam zresztą zasłoczować tutaj niektóre odcienie. Zróbmy sobie to, zróbmy sobie to, zróbmy sobie na przykład ten odcień i sobie zasłoczujmy jedno pociągnięcie. Zobaczcie sami. Naprawdę, naprawdę świetna pigmentacja i też one są takie miękkie, bardzo fajnie się nimi pracuje na powiece. Dla mnie bomba. Jeśli chodzi jeszcze o jeden cień, który mam Wam do polecenia, jest to cień również z tej kolekcji Fairy Dust Eye z Bell. Tak się nazywa ten cień i jest to cień w kolorze 002 Starlit Blink. Jakaś taka dziwna nazwa. W każdym razie, jeżeli chcecie zobaczyć efekt, jaki daje ten pigment, bo to jest pigment, sypki cień, na powiece, to właśnie odsyłam Was na Instagrama do mojego filmiku, w którym właśnie użyłam tego pigmentu. Dla mnie boski. Nałożony na mokro robi cudo. I mam jeszcze drugi kolor, ale nie używałam go jeszcze, więc nie wiem, co o nim <laughs> mogę sądzić. Natomiast ten taki opalizujący na żółto-złoto, przepiękny i tak mocno intensywny. Jeżeli będziecie kupować ten korektor z tej kolekcji, to kupcie sobie też ten pigment, bo rewelacja. Piękny jest. Zapraszam na ten filmik. Tam zresztą Wam pokazałam, jak on pracuje i jak wygląda na powiece. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o maskary, to w tym miesiącu bardzo często używałam maskary z Debory, o której też zresztą już słyszeliście w tym filmie, co polecam kupić na promocji w Rossmannie. Ona jest bardzo fajna, mimo tego, że ma właśnie szczoteczkę taką klasyczną, nie silikonową, co u mnie nie zawsze się sprawdzało, ale jeśli chodzi o tą wersję, to jak najbardziej się sprawdza, dlatego że ta szczotka jest duża i ona nabiera dużo tego tuszu, przez co te rzęsy są później wytuszowane, a ja zawsze miałam problem taki, że przez takie szczoteczki po prostu te moje rzęsy w ogóle nie były wytuszowane, były tylko tak lekko dotknięte tym tuszem. Także bardzo fajna maskara, biała, Z Debory. A druga maskara to jest klasyk i ja już na pewno nieraz mówiłam o niej w ulubieńcach, ale chciałam Wam jeszcze raz powiedzieć, ponieważ może są tutaj nowe osoby, które jeszcze o tej maskarze nie słyszały jakimś cudem. Jest to Eveline, więc coś bardzo, bardzo taniego, około chyba 16 zł. Jakoś tak, przynajmniej taka cena mi zapadła w pamięci. Jest to Volumix Fiber Last wersja srebrna. Miałam też wersję złotą, chyba jest jeszcze taka rose gold, ale powiem Wam szczerze, że chyba ta srebrna jest najlepsza. Dzisiaj też ją mam na rzęsach, ale już się malowałam no jakieś 9, no może nie 8 godzin temu, więc ta maskara może już nieco nie być taka, jaka powinna być, jaka jest, jaki ma efekt na początku, ale jeśli chodzi o ten efekt, to pięknie rozdziela, pięknie wydłuża, pogrubia, po prostu jest idealną maskarą i naprawdę była już nieraz moim ulubieńcem, także to coś o tym świadczy. Jeżeli jeszcze nie mieliście tej maskary, no to na co czekacie? Jeśli chodzi już o sam koniec kolorówki, czyli taka perełka, a właściwie taka wisienka na torcie, są to błyszczyki. I tak, jest ich tutaj sporo, z racji tego, że tak naprawdę chyba przez cały kwiecień błyszczyki królowały codziennie na moich ustach. Mimo tego, że one znikają niektóre po 15 minutach, ale mam nadzieję, że to przez to, że moje usta po prostu są trochę wysuszone, a nie przez to, że one są tak krótkotrwałe. Ale jednak królowały na moich ustach bardzo, bardzo często, nawet wręcz codziennie. I ja tutaj mam tak, 3 H2O z Lovely, które są świetnymi błyszczykami i serdecznie Wam je polecam, bo są tanie, a mają dosyć dużą butlę. Zresztą nie wiem, ile tutaj tego jest, ale już Wam powiem, albo Wam jednak nie powiem, bo nie ma tutaj, ile jest tu mililitrów. W każdym razie no duże, duże opakowanie, dosyć duży aplikator, więc na moje małe usta tak średnio się to nakłada, ale daje radę. No i to, jaki one efekt dają. Jak widzicie, mam 3 odcienie, 2, 3, 4. Dwójka przepiękna, mam ją zresztą teraz na ustach. Trójka jest taka bardziej ciepła, a czwórka jest już trochę ciemniejsza, ale ja chyba najbardziej polubiłam dwójkę z racji tego, że ona jest trochę taka trupia, wpadająca w fiolet. Coś, co naprawdę do mnie pasuje i coś, co pasuje do moich ust. Także dwójkę polubiłam najbardziej, ale jeśli chodzi o formułę tych błyszczyków, to wszystkie są super, nie wysuszają w ogóle ust, są świetne. Kolejny błyszczyk jest to Wibo Spicy w kolorze 1. Wybrała go dla mnie mama i tak stwierdziłam, że on będzie troszkę za ciemny. Jednak nakładając go na usta, on naprawdę przepięknie podkreśla ten koloryt ust i nadaje taki lekki kolor tak naprawdę. Jest bardzo, bardzo przyjemny, nie piecze mnie w usta, to na pewno. Trochę się tego obawiałam, ale jednak jest przyjemny i komfortowy w noszeniu, także polecam. Jest to Wibo też, więc coś taniego. I ostatni produkt jest to Cien, czyli kolorówka z Lidla. Jest to odcień 01. Też bardzo fajny, troszkę podobny do tego H2O trójki, chociaż ten jest chyba troszkę ciemniejszy. Bardzo ładny, taki naturalny odcień tego błyszczyka. Ja Wam w ogóle tego nie swatchuję, ale Ale tak wygląda akurat ten Cien. Mogę Wam zaswatchować ten z Wibo. On jest właśnie nieco ciemniejszy, ale po rozłożeniu na ustach naprawdę przepięknie, przepięknie wygląda. Nawet nie jest tak bardzo napigmentowany, bardziej daje taką poświatę i odbijanie światła. Ta trójka z Lovely H2O wygląda tak. O, ona jest właśnie podobna do tej z Cien i przepięknie pachną te H2O, taką wanilią, takim ciasteczkiem. Tutaj mamy dwójkę, czyli mój ulubiony odcień. On, widzicie, on jest taki fioletowy, trochę trupi. Ja lubię takie kolory na ustach. I ta czwórka, która jest dla mnie nieco za ciemna, ale też jest spoko. Widzicie? Ona już daje rzeczywiście dobry pigment. Zresztą te H2O są naprawdę dobrze napigmentowane. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o kosmetyki kolorowe. Przechodzimy dalej. Dzisiaj mam jedno jedzonko, a w zasadzie taki dodatek i jest to hummus. I szczerze mówiąc, ja nigdy nie pomyślałabym, że coś takiego polubię, a na pewno nie, że się pojawi w ulubieńcach, ale przez ostatnie 2 miesiące już zajadam hummus prawie codziennie. To jest akurat hummus z Lidla i chyba on jest najlepszy. Szczerze mówiąc, jadłam jeszcze inne, ale jakoś tak średnio. Najlepszy chyba jest właśnie ten z Lidla, klasyczny, bo miałam też paprykowy. Jest dobry, ale szczerze mówiąc chyba hummus ma być hummusem klasycznym, czyli ten klasyczny z Lidla polecam. Ja sobie po prostu obieram marchewkę i jem to z marchewką. Z innymi warzywami jakoś nie bardzo mi to smakuje. Z marchewką jest najlepsze. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście, no to możecie sobie spróbować. Te humusy w Lidlu naprawdę nie są drogie w porównaniu do innych sklepów. I co jeszcze tak się rozglądam, tutaj już nic nie ma, ale chciałam Wam polecić dwa seriale. Pierwszy serial jest to serial You, czy też Ty, który jest dostępny na Netflixie, nie wiem czy gdzieś indziej jest dostępny, ale wiem, że na pewno na Netflixie, bo tam też go oglądałam. Jest to serial, który jest bardzo, bardzo krótki, bo chyba składa się z 8 albo z 10 odcinków, więc nawet jakby się uparł, to i w jedną noc możecie go skończyć, a jest naprawdę wciągający, chce się go skończyć i chce się wiedzieć, jak się skończy. Mimo tego, że w około 8 odcinku, 7, 8, a to chyba było jednak 10 odcinków. W każdym razie gdzieś w około 7, 8 odcinku już mniej więcej wiemy, jak to się skończy, ale serial bardzo wciągający i serdecznie Wam polecam. Nie będę opowiadać o czym ten serial jest, po prostu go sobie obejrzyjcie, bo mnie się bardzo spodobał. I drugi serial jest to The Sinner. On też jest bardzo krótki, bo chyba miał nawet 8 odcinków, czyli nawet krótszy niż ten wcześniejszy, niż You. I jest to serial, który opowiada o kobiecie, która ma tam przeszłość swoją i różne wspomnienia i tak dalej. Przez te wspomnienia wszystkie zabija jednego mężczyznę i później to się toczy, toczy się sprawa sądowa, bo w sumie ten cały serial trwa tyle, ile sprawa sądowa. No i to wszystko, wiecie, ona odkrywa, cofa się do przeszłości z tymi wspomnieniami i tak dalej. Naprawdę bardzo fajny, wciągający serial i krótki, więc też go szybko skończycie. Także polecam Wam te seriale. Dajcie mi znać, czy jakie seriale Wy oglądaliście w tym miesiącu, bo też bym sobie z chęcią znowu coś nowego obejrzała. I przechodzimy do muzyki, z racji tego, że tutaj od jakichś już dwóch ulubieńców wstecz nie wrzucam Wam ulubieńców właśnie w filmie, bo miałam blokadę później filmu niestety tutaj na YouTubie, więc zapraszam Was na moją playlistę na Spotify, gdzie moi ulubieńcy się pojawiają i aktualizuję tą playlistę tak naprawdę na bieżąco. Więc jeżeli sobie ją obserwujecie, to też jesteście na bieżąco, możecie też zaobserwować mnie na Spotify, będziecie wiedzieć, co aktualnie słucham, jeżeli jesteście ciekawi. No a na tej playliście pojawiają się moi ulubieńcy, więc tym razem też zaaktualizuję ją i będziecie mogli posłuchać tego, czego ja słuchałam w kwietniu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. Zapraszam Was na Instagrama, żebyście zobaczyli sobie ten filmik z makijażem, z nową kolekcją od Bell. Przepiękny ten makijaż wyszedł, taki glow, złoto, piękny, piękny, także zapraszam. No i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Do zobaczenia w kolejnym, buziaki. Pa, pa.
I give my life, I give it all for a look, for a call.